Czy można nie spędzać świąt z rodziną? Za tym pytaniem mam wrażenie, że kryje się bardzo trudne doświadczenie. I odpowiedź jest taka, że oczywiście nie. Nie ma takiego obowiązku. Święta to nie jest moment na to, żeby testować swoją wytrzymałość psychiczną. Jeśli ze strony bliskich doznaliśmy jakichś krzywd, ran i nigdy nie pojawił się ruch, aby coś naprawić, nie mamy takiego obowiązku, żeby w święta katować się po raz kolejny od zdrapywaniem tych strupów, które już zdążyły jakoś w miarę się zasklepić. Natomiast święta Bożego Narodzenia są świętami cieszenia się z tego, że Bóg jest z nami. A więc jeśli jest jakaś taka krzywda, którą trudno ci jest wybaczyć, módl się w te święta, aby Pan Bóg naprowadził cię na drogę przebaczenia. Aby, jeśli w ogóle taka jest Jego wola, doprowadził wręcz do pojednania. Niech taka tęsknota za tym przebaczeniem i pojednaniem narodzi się w twoim sercu w święta Bożego Narodzenia. Niech Pan Bóg ci błogosławi w tym trudzie i w tym cierpieniu.